Witam wszystkich bardzo serdecznie w... Nagrywanie poszło. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejnym, Jezus Maria, już się przyzwyczaiłem do kolejnego. W pierwszym odcinku z serii, ono się chyba będzie nazywać European Multik, czy Europejski Multik. Wraz ze mną jest dzisiaj tutaj pierwszy gracz tej serii. Będzie jeszcze możliwe dwóch.
Dzień dobry.
Alan, którego możecie już znać z odcinka z American Single. Na wstępie chciałbym jeszcze przypomnieć o subskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem oraz zostawieniu łapki w górę pod filmem. Wbijajcie do Alana na TikToka. I Alan, jak się nazywasz na TikToku?
Będę się nazywał, dzisiaj zmieniam nazwę na AgroTeam. Możliwe, że będzie trzeba coś dopisać czy zmienić, bo zobaczymy, czy będzie możliwa taka nazwa.
Dobra, dobra. A więc tak, wbijajcie do Alana na TikToka. Może jeszcze później do mnie na TikToka, ale to później się ogarnie.
No i na YouTube'a AgroTeam.
I na YouTube'a AgroTeam, ale Alan też ma kanał na YouTube'a, niedawno zaczął. Na razie shorty puszcza. <laughs> O nie, jak to zabrzmiało.
Nie, wypraszam sobie, jest jeden filmik z kopania ziemniaków.
No ale chodzi o to, że to są shortsy, tak? Filmy.
Nie, jeden jest dwuminutowy.
Aha, no dobra. No to w każdym bądź razie dzisiaj zaczynamy. Bez zbędnego owijania w bawełnę nie będę tutaj tłumaczył, bo to nie jest pierwszy odcinek z tej gry. Przechodzimy chyba do pracy, nie? Kto co robi?
Nie wiem, bo nie wiem, co chcesz zrobić, nie?
Jakby w farmingu działało F5, to bym zrobił sobie screena. Zobacz nad głowę.
Widzę.
Wiesz co, kurczę? Obojętnie bardziej. Ja chyba tylko nie chciałbym siać.
To nie wiem, wybieraj co tu chcesz.
Dobra, to wiesz co? Ty może póki co pojeść kombajnem, tylko zmień kierunek, bo on tak nieopłacalnie trochę jest ustawiony.
Jaki?
Nie? Weź się odwróć i w drugą stronę pola, bo jesteś takim kantem, że trochę się nie opłaca kosić.
No ja widzę.
A ja tu pokultywuję póki co glebę. W ogóle kolejna sprawa, bo jeszcze tego nie wziąłem pod uwagę. Bo tu najprawdopodobniej... O, ej, dobra! Ej, zarąbiście! Chłopie, ja tego nie wiedziałem, że to dodali w tej aktualizacji. Stój na chwilę. Ja tylko to pokażę na odcinku. W składzie gleby, weź sobie wejdź w filtry w skład gleby. Dodali poziom zakamienienia pola. Dodali typ zmulczowane, wymaga wałowania, wymaga wapna, nawiezienie 2 i zachwaszczenie jest 5 faz.
A więc faktycznie nie zauważyłem szczerze nawet tego dzisiaj.
Tych kamieni też niezbyt. Ja.
Jak coś, mały update do TikToka, Agro Team Ety.
Okej. Dobra, to czekaj, sprawa jest taka, bo ja chciałem sprawdzić, czy te pola wymagają zaorania. Ale teraz nie ma wymaganego zaorania? Jest wymagane wałowanie, ale mi nie pisze wymagane zaoranie. Czekaj, to sprawdzę w ustawieniach. To nie jest tu. Wymagane wapno, kamienie, konieczna okresowa orka. Ona jest wyłączona. Czekaj, a jak ją włączę? Czy mi się teraz to pojawi na mapie? Tak, ej, super! Teraz pokazali wymagane zaoranie, teraz nie jest tak, nie, bo kojarzysz, jak wyłączałeś orkę albo wapno, to dalej miałeś wymagane wapno albo wymaganą orkę, nie? Na mapie.
No wiem, pamiętam to.
A teraz to się wyłącza.
Nareszcie.
Po tylu latach. Czekaj, to wymagane wapno wyłączę, tak jak w tamtej serii, bo nie będziemy mieć póki co do wapna, ale chyba zaoranie zostawię, co?
Tak, może zostawić. Przecież orka to tam jest ten. Można sobie dwójkę też fajną akcję zrobić.
No. I słuchaj, czy my w przeciwieństwie do tamtego, bo na tamtej serii ja kupiłem głębosz, tutaj kupujemy jakiś pług od razu?
Ja bym kupił pług.
Dobra. I może jakiś, nie wiem, sprzedajemy jakiś traktor z tych, kupujemy jakiś inny, coś takiego? Czy niezbyt?
Nie wiem jak chcesz, bo czekaj zaraz, bo my mamy tą Valtrę.
Dodali nowego Landiniego, to na pewno.
Mamy...
W średnich traktorach jest.
Landiniego dodali? Też sprawdzę sobie.
Tak, drugi Landini, większy.
A on jest małych czy średnich?
Ej, dobra, bo jak pług to w sumie teraz, bo ja dopiero jeden pasek zrobiłem kultywacji.
Widzę go. Jo, widzę tego Landiniego. 190 koni w podstawie. No to jest git. Ładny jest nawet, ci powiem.
Na pewno dodali 3 kwatraki.
Ale to jest... Ładny jest ten Landini, tylko że ci powiem, że ja jak byłem w Bednarach na targach, nie?
No.
No to siedziałem w obydwóch i ci powiem, że to jest Landini to jest 1 do 1. To jest wszystko to samo co w McCormicku, nawet mają dalej, no tylko, że jest oczywiście marka i ten zmieniony, nie? No i kolory i tak dalej.
Czyli przełożyli.
Ale ogólnie to jest to samo jak powiedzmy...
Ja
No.
tu przepraszam widzów za to, bo przez chwilę sprawdzałem, czy ciebie słychać w OBS-ie, a przecież tamtego i tak nie sprawdzę. I po prostu nie było cię słychać, bo nie było cię słychać, bo wyszedłem z farminga.
Nie, spoko, jest okej.
Aha, dobra.
Trochę ucinało.
A na czym się ucięło?
Wiesz co, jak gadałeś o tych bednarach, ale na pewno raczej widzowie powinni zrozumieć, że tam było ten. Mówisz o tym Landinim, że to jest tak
Siedziałem w tym Landiniem i siedziałem w McCormicku. I to jest jeden do jeden to samo, tylko to się różni kolorystyką. Nawet teraz jak patrzyłem, to ten sam model McCormicka jest identycznie wykonany w środku. Tylko ci powiem, że w McCormicku mogliby zmienić to, żeby była trochę ciemniejsza ta skóra jednak.
A ej, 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 czekaj, a ty nie robisz rozrzucania ścierniska?
Bo ja...
Na ściernisko? Bo my pokosu nie będziemy.
Nie, na słomę robię.
A my nie będziemy pokosu zbierać, my nie mamy prasy.
Ale no to można wypożyczyć albo prasę, albo można samozbierającą wypożyczyć.
No ale po co nam słoma na razie?
Znaczy na sprzedaży.
No dobra, niech będzie. Ej, to co robimy z tym pługiem? Kupujemy jakiś pług, czy
Ja jak już to bym właśnie kupował pług. I szczerze, nie wiem jak ty, ale ja bym chyba tego Steyera sprzedał.
Steyera sprzedajemy?
Znaczy nie wiem, rób co chcesz, nie? Ale wiesz co chodzi.
Wiesz co?
Ten Steyr ma 135 koni. No to osobiście wolałbym go zmienić.
O kurde, sporo.
On za 70 tysięcy się go sprzeda tutaj, by się nim na sklep pojechało. Wtedy mamy 170 tysięcy, nie?
Plus nie wiem, jeszcze pick-up jakby było ciężko z finansami. Wiesz co, dobra. Pomijmy na razie ten pług, bo my za długo się będziemy z nim grzebać na odcinku, a odcinek pewnie i tak nie powinien, żeby nie wyszedł dłużej niż 20 minut. To...
A i widzowie, taka propozycja ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na taki pomysł, żeby Czarek wbił na moją gospodarkę, która jest już sporo rozwinięta i na przykład zrobić takie oprowadzenie po gospodarstwie.
No, bo Alan nie nagrywa tej gospodarki na YouTube'a, aczkolwiek gra sobie tak...
For fun.
Tak, gra sobie tak prywatnie po prostu na LPiku. Tam ma już sporo rzeczy, moglibyśmy tak oprowadzić się. Napiszcie w komentarzach.
Chyba dwa odcinki ci powiem, że z tej gospodarki na TikToka wrzuciłem. Ale to już dawno, bo miałem tylko wtedy tego Claasa Actiona, nie? Pamiętasz, co graliśmy, nie? Wtedy kiedyś tam, na początku.
No.
No to miałem tylko tego Claasa, a teraz no już są sprzęty porządne. I hektarów też już dużo jest.
A jakie ty masz pola? Też dawno tam nie byłem.
Ej, ci powiem, że tak, na pewno to jedno największe mam i to nad nim też drugie wielkie.
Musisz teraz silnik zapalać, bo włączyłem.
Koło gospodarki mam wszystkie prawie.
Dużo ich jest. Tam nad gospodarką, za tymi domami mam te dwa wykupione. No ci powiem, że jak wjechałem dwoma kombajnami, jeden tam chyba 12 metrów header, czy tam 10, drugi też koło 9, no to jak w tym wpadłem, to jest takie dobre 4 godziny koszenia, nie?
Włączyłem. Mhm. No to nieźle. Wyłączyłem automatyczny rozruch silnika, więc teraz enterem odpalasz.
Dobra.
I wyłączyłem okresową konieczną orkę, to się później kupi pług.
Jak coś mam 50%, nie?
Okej. Ja to jeszcze trochę.
Chcesz pokosić, czy nie?
Wiesz co? Ja jeszcze chyba nie, tak do połowy pola dojedź, to się zamienimy.
Ale właśnie jestem w połowie pola. Nie, jeszcze dwa przejazdy i będę w połowie.
No, to ja w ten czas trochę pokultywuję, bo niewiele tego zrobiłem.
To później, żeby też było coś fajnego, to można w biegu sypanie zrobić, nie?
No. Ja myślę, Alan, że odkamienianie będziemy robić tak co dwa zbiory, nie? Albo co trzy.
No, coś takiego, nie?
No bo wiesz, ten...
O, kurde mać, cicho.
Kiedy odpalisz TikToka. Ej, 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 ty mi tu nie zrób, ty mi tu nie zrób do odcinku praw autorskich.
<laughs> Nie, spoko. Włączyłem, bo sprawdzałem, ile wstawiłem odcinków i wstawiłem tylko jeden odcinek z tej mojej serii, nie?
Aha.
Więc no. I o dziwo, już wtedy miałem McCormicka.
Kurczę, A ty masz tego większego czy mniejszego?
Tego większego, nie?
O kur...
Ale ci powiem, że on teraz, jak patrząc na mnie na gospodarstwo, za nie zmniejszy już.
Aha. No to sporo się musiało zmienić, jak mnie nie było.
No.
Dodawany hajsczek!
Nie. Zero dodawanego hajsu. Tylko robić swoje to, że mam na tym save'ie około 300 godzin już, nie?
No to już wiadomo, na czym siedziałeś do 5 rano, a później na matematyce zaspany.
Co? Jaka piąta rano? Jaka matematyka? Jakie spanie na matematyce? Co? Nie.
Nie, nie, tego nie było. Kurde, chciałem nie zarypać kultywatorem w drzewo.
Jakie? Nie o co chodzi?
Ajajaj, nie udało się.
Kierowca.
Dobra, walnij tam ostatni przejazd i się zamieniamy, nie?
No właśnie, tak będzie wtedy połowa pola i wtedy od razu zaczepiam przyczepę i można sypać w biegu, nie?
No. Ej, w sumie wiesz co, ja tak sobie myślę, że kurczę, nie wiem, bo to by się pewno całą noc wrzucało jak nie dłużej i pewno by mogło wejść na zajęcia i się boję trochę tego.
Bo jest 80%.
Jakby zrobić z tego półgodzinny odcinek, ale to wtedy mogłoby się nie zdążyć przesłać.
Bo ty chcesz to w środę rzucić, tak?
Na jutro.
Czy na wtorek?
No.
A przecież można zrobić pół godziny, przecież niech się przesyła w nocy. A co mamy pierwsze jutro? Wtorek, fizyka. Fajnie, na fizyce to nawet się odzywać nie musisz. I tak wszystko Bartek będzie robił.
Mówisz to na odcinku, to będzie słyszał. No.
Ups! <laughs> Znaczy co? Nie.
Choć w sumie nie wiem, czy jakiś nauczyciel to ogląda. Jeśli tak, to cienko.
No, raczej nie. To uwierz, ja się nie spodziewałem tego. Ja wstawiłem te fotki, co ci tam wysyłałem, nie do agrorolnych tam na playlistę.
No.
I mój wujo to zobaczył. <laughs> Więc no.
Aha, a kiedy to ogląda? Kiedy to wstaje się, w której godzinie?
Ja to wstawiłem z 5 godzin temu, nie? Bo pisałem z takim jednym ziomkiem i tak sobie postanowiliśmy, że wyślemy, nie?
Ej, dobra, zamieniamy się?
No.
Zamieniamy się?
I mi przychodzi powiadomienie, że no nie powiem imienia i nazwiska, ale polubił twój film, nie? Znaczy twój post, więc aha, fajnie.
XD. Zamieniamy się?
Że tak powiem, proszę, dojadę do końca i sobie możesz brać kombajn, bo jest 95%.
Halo. Aha.
A ja biegnę po Steyera.
A, to zarąbiście. Ej, w pewnym momencie mi się zdublował twój nick. Kurde, mi się pokazuje te moje konto. Czekaj, te moje konto mi się pokazuje to Steamowe na odcinku. Skakuje mi.
Osobiście ci powiem, że nieładnie wygląda ten Steyr, nie?
No nie jest jakiś zarąbisty. Najgorsze jest chyba to taka niewyśrodkowana kierownica. Niewyśrodkowany widok z tym.
Ale ci powiem, że to nie jest ten, bo ja wiem, bo u takiego, u wuja właśnie, jak tam jeździliśmy do tam kuzyna wuja, no to on ma właśnie takiego MTZ-a, nie, z tą kierownicą i oni mi tym dali robić. Ci powiem, że nie śmiem się w ogóle przyzwyczaić.
Czekaj, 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 ja ci wycofam. To odbij trochę.
Dobra, spoko.
Oj!
Oj, oj, oj! Tego nie było.
Nie było tego tu? Oj! Dobra. Jakoś poszło. Nie, jak dla mnie ty jesteś w dwóch postaciach. Raz stoisz w traktorze, a drugi raz stoisz za polem.
Ej, no...
Dublowałeś się u mnie.
Ej, ci powiem, że ta skrzynia w tym Steyerze jest w ogóle niedopracowana. Jak ja nim podjeżdżam pod górkę, a on mi daje najwyższy bieg, nie?
Nie możesz sobie korygować, nie wiem, masz kierownicę podłączoną teraz?
Właśnie nie, i nie chcę mi się jej podłączyć, tak sobie kierownicę podłączę.
Tylko znowu w tej walce się męczę, że w tej walce z biegów. W tej walce też jest sporo biegów.
Ej, da się w końcu przesypać przez przyczepę, bo mi zostanie 500 litrów w kombajnie, bo ta przyczepa ma 8 koła.
Nie wiem.
W sumie sprawdźmy.
Czekaj, bo ja testuję, ile Valtra ma biegów.
Nie, nie da się.
Valtra ma tylko 4 biegi.
Masz full. Weź to tam do silosu. Czekaj, bo my zbieramy pszenicę, nie?
Tak.
To ja sobie sprawdzę. Wahania cen pszenicy są najwyższe chyba, najlepsza cena jest w grudniu, nie? Pszenica, pokaż wahania cen. Sorry, w styczniu. W styczniu jest najlepsza cena na pszenicy. Tak,
Tu ci powiem, że jest tak prawda też w Polsce, bo jest właśnie grudzień, styczeń są najlepsze ceny. Ja ci powiem, że nie wiem, czy w jakiś dzień się tam nie zwolnię z zajęć i nie będę wujowi tam ładował na przyczepy. Bo wujo tam pożyczył od sąsiada 7211.
tak, powiedz, oj, sorry, to będzie złe, ale powiedz, że babcia zmarła.
Tam w ogóle na TikToku jest film... Nie, nie. Ale no i tam, nawet na TikToku jest tam filmik, jak nim orałem.
To było złe.
No to tym 7211 wujo miał taką fajną ośmiotonową przyczepą wozić, tam właśnie pożyczoną od tego kuzyna i swoim 5211, nie? Tym co orałem, znaczy nie orałem, tylko rozrzucałem. No i ci powiem, że to by było dobre, bo wtedy wujo by sobie tylko latał na skup, a ja bym ładował, nie?
Mhm.
A wiesz, zanim ja jednak ruskim wrzucę to... A, dobra, bo ty jeszcze nie masz tego. Zanim ja ruskim wrzucę 8 ton, czy tam na drugie wejdzie też 4 tony, no to jednak trochę minie.
No, trochę minie, trochę minie. Ach, te tury do tych traktorów.
Powiem ci tak, gdyby nie ta łyżka na tą dźwignię, nie? Co jest do ciągnięcia, żeby się opuściła. A jeszcze później musisz tym ucelować, a jak nie ucelujesz, to musisz do dołu opuścić, oprzeć łyżkę, ten bolec włożyć i dopiero nabierać, nie?
Łyżka na linkę?
No, to jest ta łyżka na linkę, wiesz co chodzi.
Jeju, ja pamiętam, nie? Powiem ci tak, szczerze. Jak traktorem nie jeździłem, tak linką łyżką sterowałem. Znaczy łyżką, widłami, sorry.
Znaczy ja widłami, jak wyładowaliśmy obornik, sterowałem. Ci powiem, że wtedy było git, bo jak to szarpło, walło ramę, tak dolatywało do połowy, to wtedy ja puszczałem idealnie w tą dziurę trafiało tam, nie?
Mhm.
Ale znowu czasami jak się przyblokowało, no to już musisz opuścić. Albo nie daj Boże, niech ci się to zatnie, ten obornik na tym. Później weź to chłopie zapnij, jak tego zapiąć nie idzie. Wchodzisz po tym oborniku tam do tych wideł albo tego, a wuja sobie wtedy do fryzjera pojechał i mi się to zapchało i się męczy.
No a wuja sobie później pojechał w pole orać, ja pojechałem do sąsiada tam rozrzucać też. Bo tam jego sąsiad miał tam obornik i sobie chciał na ogródek rozrzucić i on tam miał ogródek na 30, 40 arów.
Praca na kontrakcie, be like.
Znaczy, my to za darmo robimy, no bo on tyle lat jak wujo chodzi do pracy, nie, i jest kombajn umówiony.
Aha.
Znaczy teraz będzie umawiany już na soboty, bo jest od innego gościa, ale 3 lata temu, jak właśnie od takiego jednego, że tak powiem, chama przyjeżdżał kombajn, to jego nie obchodziło, czy ty masz czas teraz, czy nie, on jedziesz teraz albo nie masz kombajnu. Albo tak jak nam powiedział w tym roku, jak do niego pojechaliśmy, że on to ma większych gospodarzy, a nie takie kawałeczki po 10 hektarów, tylko on ma gospodarzy po 30 hektarów. No to jak dostaniesz coś takiego,
No, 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 bo większy, wiesz, większy klient więcej mu zapłaci i ma po prostu w tyle.
znaczy nie tyle, że mu zapłaci, że on, żeby przysłać kombajn, to też nie ma pewnych klientów, musi kilka umów pisać, a tam jak napisze jedną umowę, to potężną, nie?
No.
No i właśnie on nam tak powiedział, a najlepsze było to, że tam chyba i nam nawet nie zależało na tym, żeby ciąć pszenicę, czy tam żyto, nie, które mieliśmy, tylko nam zależało na jęczmieniu, bo chcieliśmy w ogóle już tydzień wcześniej zacząć kosić ten jęczmień, no bo on już się sypał, no a nie było kombajnu, nie, żeby to wymucić. Nawet tam jakby wujo był w pracy, to ile to jest tam, żebym podjechał, nie, ten przyczepa i tak stała spięta z Zetorem, sorry, z 60, bo jeszcze na żniwach była 60. No i tam i tak odwoziłem przyczepami, a wujo siedział w kombajnie, nie? No, skrzynię wtedy jeszcze rozwaliłem w 60, bo mi czwórka pociągłem i poleciała do mnie, nie? Zamiast do tego, ale okej.
Kurde, kiedy przesadzasz z mocą.
No chłopie, siedzisz sobie w telefonie tak naprawdę, jeszcze wtedy tam z kuzynem byłem. I siedzimy sobie, każdy ma wywalone, w telefonie sobie siedzi, gadamy se tam o czymś. Dzwoni wujo, ej, wiesz co? Młody, weź no tu podjedź, bo on by se przejechał do tego, do Radka, bo on ma tu jeden kawałeczek taki, nie? To by już mu wymusił to. A ja jestem kilometr od tego, a oni mówią, że już są w połowie przejazdu. No to 60, frum frum i but.
Jeszcze przyczepa też nie nasza i...
Dobra, ja mam tu ostatni rządek już, więc będę... Wiesz co, nie wiem czy ten... 21 minut. No to chyba na tym sobie skończymy odcinek, to władujemy do silosu.
O co to już koniec odcinka będzie?
Chyba, no bo co, no żniwa są ogarnięte, tam trochę pokultywowaliśmy.
Ja bym jeszcze coś zrobił.
Po odcinku ogarniemy sobie jeszcze, myślę, te pola w ogóle tak na obsiew jeszcze. Choć nie wiem, czy siejemy rzepak, czy czekamy na inne uprawy.
Nie wiem, ale ja bym jeszcze coś w sumie na odcinku zrobił.
No nie, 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 powiem ci, ja wolę nie ryzykować, bo ja bym chciał to na jutro wstawić.
Chyba że nagrać dwa odcinki, że ten skończymy.
A później sobie nagrać z tobą, nie wiem, jutro albo jeszcze może nawet dzisiaj kolejny odcinek na... I wstawić go sobie, nie wiem, na przykład w nocy z czwartek na piątek wstawić go na niedzielę, nie?
No, no, no. Ale wiesz co jeszcze nie było głupie, żeby zrobić?
No.
Coś takiego, żebyśmy powiedzmy teraz zakończyć jeden odcinek i zaraz przecież można, jak będziemy to robić, że tam siewy i tak dalej, też można zrobić jako na drugi odcinek, nie?
No, no, można by było. I wtedy czekaj, i jeszcze
No właśnie, to masz przynajmniej jeden odcinek, jesteś do przodu, a...
w tym odcinku następnym moglibyśmy przy okazji wypożyczyć albo nawet kupić, nie wiem, czekaj, właśnie, sprawdzę jak są, przepraszam, jak stoją te, jak stoją okazje. Nie, okazje nas kompletnie nie powinny interesować, choć w sumie nie, słuchaj. Jest ta, to jest w farmingu nazywane sadzarką.
No właśnie, tak teraz zobaczyłem tą sadzarkę.
Sadzarka za 100, minus 50, minus 2, Amazona, malutka, 4,5 metra, ale minus 5, no 23 tysiące tylko.
No widzę, 52% minus, nie? Ile ten John Deere kosztuje? To ile on kosztuje oryginalnie?
John Deere kosztuje 800 tysięcy, coś takiego.
847 tysięcy, o panie.
Najdroższa maszyna chyba w historii farminga.
847 tysięcy. Ropa kosztuje 500.
Ja będę chował kombajn.
Sieczkarnie 500. Ty no bez kitu, to będzie chyba najdroższa maszyna. A najdroższy ciągnik ile?
Wiesz co, musisz sprawdzić tych dużych tam.
500 też, Case Quadtrac 500 tysięcy.
Ten co teraz wszedł. Dobra, kombajnik jest zaparkowany. Ojej, ja headera nie opuściłem. Panie. Czekaj.
A się zdziwiłem, że to tyle pieniędzy kosztuje, ty.
Dobra, czekaj. Ej, w ogóle jak z kontraktami tutaj stoją te? Zbiór plonów. Nie, zbiór plonów jest tylko na wielkie kombajny i to są na pola rzędu... No prawie 3 albo ponad 3 hektary, więc...
Tymczasem ja z torem uprawiający 5 hektarów w jeden dzień.
<laughs> No w jeden dzień, ale my się tu powinniśmy wyrobić krócej, tak wiesz, bo to jest farming, to nie rzeczywistość.
Tylko patrz, po pierwsze, że jak to robisz w realu, też ci inaczej czas mija, inaczej też są działki dobrane na hektary.
Inaczej się czujesz.
Inaczej się czujesz, jest dla ciebie przyjemniejsze, jak sobie jeździsz w realu ciągnikiem niż tam. Ja pamiętam, jak uprawiałem i z Oliwierem w ogóle gadałem wtedy, nie? Se tak gadamy, gadamy, patrzę, rozmowa trwa 2 godziny i tak se patrzę na pole, mi ostatnie dwa przejazdy zostały i takie, o kurde, jak to zleciało, ty.
No. A U, dobra, mam, lewy.
Może mi się w przyszłym roku coś uda u niego nagrać, bo on ma jechać podobno do wuja na pryzmę, czy tam na odwóz na kiszonkę, nie? To by coś by się coś tam nagrało na TikToka i YouTube'a.
Oliver to nie wiem, czy ma fobię na punkcie pryzm w farmingu, jeszcze 19, bo mu nie działa 22, tak jak widzowie, tak jak mówiłem, jak mu będzie działać 22, to on powinien się pojawić na tej serii, dołączyć do niej, Oliwier. Ale teraz tak, ty tam, ty mi jaka zostawiłeś, nie?
Spoko, już teraz to poprawiam. I szczerze, mi się wydaje, że on bejtuje z tym, że będzie na odwozie robił, bo gdzie by mu dali, żeby on po drogach jeździł z zestawami z kiszonką, nie?
Ło, ty chyba nie wiesz, co on robił w ten, kurde, czy on to robił we wrześniu? We wrześniu albo w październiku tego roku. Jakbyś ty wiedział. Czekaj, co tu pisze? Steiermatic. Już myślałem, że tu Formatic pisze, nie? Dobra, Alan.
Ale ci powiem, że on według mnie bejtuje, bo on mówi, jakie on rzeczy nie robił, że on tam porozbijał ciągniki i tak dalej.
Stój na chwilę. A mi mówił dokładnie odwrotnie. O kurna, Alan. Czekaj, bo ja chcę się ustawić. Weź no, ustaw się. Ja się ustawię.
A, że na miniaturę oczywiście.
No wiadomo, no byczku.
Jest stój.
Miniaturka musi być. Stań tak w sumie.
Dobra, ustaw się koło tego się ustawię i jeszcze idę po Waltrę.
Po lewej. Nie, po Waltrę nie. Waltra nie występowała w odcinku, po Waltrę nie idź.
Jak to nie występowała? Ja nią testowałem. No dzień dobry.
Wyłączę silnik. Ale weź no się tak ładnie ustaw. Opuść obciążnik trochę, bo zasłania, ale dobra. Kurde, jakbym miał tego moda na... Czekaj, wyłączę sobie to. Wyłączę sobie tą, dobra. Oczywiście nick może być widoczny i nie może być słyszalny na odcinku, wszystko może być, tak?
Mhm.
Dobra, to jak najbardziej mamy wszystko ugadane, można odcinek puszczać. 27 minut, dość długo wyszło. No to ja wam dziękuję bardzo, widzowie, za oglądanie. Miłego wieczoru albo dzionka, zależy kiedy to wyjdzie. Raczej dzionka. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że byliście na rozpoczęciu tej oto serii z Farminga 22. Razem ze mną był Alan jako Lenovo.
Witam, witam, witam.
Żegnam.
<laughs> Witam, zaraz będziemy drugi nagrywać jeszcze.
No dobra. Tak więc dziękuję wam, widzowie, bardzo wszystkim za oglądanie.
A kuku.
Alan już tam wariuje.
A kuku.
Czekaj, ustaw się jeszcze raz, bo miniaturki nie zrobiłem.
Już idę, już biegnę.
Czekaj, dobra. F12, bo to jest tutaj się robi screena, dobra. No i ja was już się z wami żegnam, widzowie. Dziękuję, cześć i siemanko!